A co, gdybyś mógł włączyć ukryty wyłącznik i natychmiastowo zgasić kontrolę każdego narcyza? Oni włamali się do twoich emocji, ale dzisiaj odzyskujesz władzę. Są trzy rzeczy, które musisz wiedzieć, jeśli masz w swoim życiu manipulatora. Pierwsza to akronim, tajny kod, który nazywa się FOG, czyli mgła. Manipulatorzy zawsze używają jednej z tych trzech metod, żeby dostać to, czego chcą. F to strach, fear, O to obowiązek, obligation, a G to poczucie winy, guilt. Od teraz będziesz w stanie kategoryzować ich zagrywki, gdy tylko je usłyszysz. Druga rzecz, którą musisz wiedzieć, to czego oni szukają. A zawsze będzie to jeden z czterech znaków C.A.V.A. To kontrola, control, aprobata, approval, walidacja, validation i uwaga, attention. Kiedy już to wiesz, jesteś gotowy. Oto jak sobie z nimi radzić. Pierwsza technika: odbijaj ich intencje, a nie ich działania. Zamiast reagować na ich manipulacje, odzwierciedlaj ich ukrytą intencję. Jeśli są pasywno-agresywni, rozpoznaj niepewność, która za tym stoi i odpowiedz na ich potrzebę walidacji, nie walidując samej manipulacji. Oto jak to zastosować. Najpierw zidentyfikuj główną intencję za ich manipulacyjnym zachowaniem. Czy szukają aprobaty, kontroli, walidacji czy uwagi? Patrząc pod powierzchnię tego, co mówią i robią, możesz lepiej zrozumieć, do jakiej emocjonalnej potrzeby lub strategicznego celu dążą. Następnie odpowiedz na potrzebę, a nie na metodę. Kiedy już zidentyfikujesz ich ukryty cel, odnieś się do niego bezpośrednio, ale na własnych warunkach. Może to oznaczać zaproponowanie innego rozwiązania, przeformułowanie ich prośby lub po prostu uznanie ich uczuć bez ulegania samej manipulacji. Zachowaj spokój i opanowanie. Manipulatorzy często próbują wzbudzić silne emocje, ponieważ to czyni innych bardziej podatnymi. Spokojnie odbijając intencje, sygnalizujesz, że nie jesteś emocjonalnie skompromitowany, co zmniejsza ich kontrolę nad sytuacją. Jako przykład, kolega z pracy mówi: jeśli nie skończysz za mnie tego projektu, będę musiał zostać po godzinach, a to całkowicie zrujnuje mi weekend, ale zgaduję, że jesteś zbyt zajęty, żeby się tym przejmować. To manipulacyjne stwierdzenie ma na celu sprawienie, byś poczuł się odpowiedzialny za jego samopoczucie i zobowiązany do pomocy. Twoja reakcja odbijająca jego intencje może brzmieć: widzę, że jesteś zestresowany i próbujesz sobie poradzić z nawałem pracy. Co myślisz, że oboje moglibyśmy zrobić inaczej, żebyś nie musiał zostawać po godzinach?
Tutaj uznajesz jego obawę, która jest intencją uniknięcia dodatkowej pracy, nie wpadając w pułapkę wykonania całej pracy za niego lub przyjęcia winy. Przeanalizujmy dynamikę tego, co się tu dzieje. Po pierwsze, przekierowujesz uwagę. Odbijając intencje, przenosisz uwagę z emocjonalnej manipulacji na rozwiązywanie problemów lub wzajemne zrozumienie. To rozbraja manipulatora, ponieważ jego siła pochodzi z utrzymywania cię wplątanego w emocjonalne przepychanki. Po drugie, zachowujesz autonomię. To podejście zapobiega zmuszaniu cię do robienia rzeczy, których nie chcesz. Odnosząc się do ich potrzeb w sposób, który jest zgodny z twoimi wartościami i granicami, zachowujesz kontrolę nad swoimi decyzjami, wciąż angażując się w rozmowę. Po trzecie, zapobiegasz eskalacji. Manipulatorzy często eskalują, gdy ich taktyki nie działają. Odbijając ich intencje, odcinasz im tę ścieżkę, ponieważ nie dajesz im emocjonalnej reakcji, której potrzebują do dalszej eskalacji manipulacji. To wcześnie rozładowuje sytuację. A teraz druga potężna broń. Refleksyjna cisza. Kiedy manipulator wywiera na tobie presję, zrób pauzę i zamilknij na chwilę przed odpowiedzią. To ich rozbraja, ponieważ sygnalizuje, że ich taktyki nie kontrolują tempa interakcji. Daje ci to również przestrzeń do myślenia i obserwacji ich prawdziwego planu. Kiedy manipulatorzy stosują taktyki takie jak wzbudzanie poczucia winy, gaslighting czy tworzenie poczucia pilności, ich celem jest wytrącenie cię z równowagi, abyś odpowiedział bez namysłu. Refleksyjna cisza tworzy chwilową lukę, w której możesz ocenić sytuację, rozpoznać manipulację i wybrać bardziej wyważoną odpowiedź. Oto jak to wdrożyć w czasie rzeczywistym. Kiedy manipulator wypowiada zdanie mające na celu cię sprowokować, zrób pauzę. Nie reaguj natychmiast werbalnie ani emocjonalnie. Utrzymuj stały kontakt wzrokowy lub, jeśli to stosowne, spójrz w bok w zamyśleniu. To pokazuje, że rozważasz ich słowa, nie dając się im porwać. Weź głęboki oddech, by zakotwiczyć się w chwili. Oddychanie pomaga zresetować stan emocjonalny, zapobiega instynktownym reakcjom i pozwala obserwować własne uczucia przed odpowiedzią. W trakcie tej pauzy zadaj sobie w myślach pytanie, co oni próbują osiągnąć tym stwierdzeniem lub pytaniem.
Dlaczego to jest tak skuteczne? Manipulatorzy polegają na szybkich, zwykle naładowanych emocjonalnie wymianach zdań, by wepchnąć cię w reakcję. Cisza wprowadza nieoczekiwane przełamanie tego impetu. Mogą poczuć presję, by wypełnić ciszę lub zmienić swoje podejście, ponieważ nie odpowiadasz w oczekiwany sposób. Daje ci to również przestrzeń poznawczą. Manipulacja działa, ponieważ przytłacza twoje reakcje emocjonalne i porywa zdolność jasnego myślenia. Robiąc pauzę, dajesz swojemu mózgowi czas na logiczne, a nie emocjonalne przetworzenie informacji. To ułatwia dostrzeżenie niespójności, ukrytych planów lub emocjonalnych wyzwalaczy w ich zachowaniu. Tworzy to również psychologiczny dyskomfort dla manipulatora. Osoby manipulujące zwykle nie lubią ciszy, ponieważ sprawia ona, że nie są pewni, jak dobrze działają ich taktyki. Polegają na ciągłej informacji zwrotnej, twojej zgodzie, proteście lub obronie, by ocenić swój sukces. Milcząc, odmawiasz im emocjonalnej walidacji, której potrzebują. A teraz trzecia technika. Spokojnie nazywaj ich zachowanie. Swobodnie nazywaj manipulacyjne zachowanie, gdy je widzisz. Możesz powiedzieć coś w stylu: mam wrażenie, że próbujesz wzbudzić we mnie poczucie winy w tej sprawie. Może się mylę. To zmusza manipulatora do skonfrontowania się ze swoimi taktykami bez eskalowania sytuacji. Nazwanie zachowania manipulatora polega na wskazaniu jego taktyki w niekonfrontacyjny, neutralny sposób. Spokojnie identyfikując to, co robią, czy to wzbudzanie poczucia winy, odgrywanie ofiary, czy używanie pasywnej agresji, wydobywasz ich ukryte zachowanie na światło dzienne. To nie tylko przerywa manipulację, ale także zmusza ich do skonfrontowania się ze swoimi działaniami bez wywoływania eskalacji emocjonalnej. Jako przykład, jeśli ktoś próbuje manipulować tobą za pomocą poczucia winy, powiedzmy, że przyjaciel mówi: domyślam się, że tak naprawdę nie zależy ci na mnie, skoro nie możesz znaleźć czasu nawet na krótką wizytę. Próbują sprawić, byś poczuł się winny i zakwestionował swoje zaangażowanie. Twoja odpowiedź, jeśli chcesz to spokojnie nazwać. Wiesz, wygląda na to, że mówisz to, abym poczuł się winny, że cię nie odwiedzam, prawda? Tutaj nie angażujesz się w poczucie winy, ale jasno i spokojnie wskazujesz na ich taktykę. Dlaczego to działa? Wielu manipulatorów nie jest w pełni świadomych swojego zachowania. Spokojne nazwanie tego zmusza ich do zobaczenia tej etykiety w danym momencie i utrudnia im zaprzeczanie lub kontynuowanie tych taktyk bez wyglądania na oczywistego manipulatora. Co więcej, rozbraja to bez eskalacji.
Neutralny ton utrzymuje rozmowę na poziomie szacunku i uniemożliwia manipulatorowi wykorzystanie twojej reakcji przeciwko tobie. Przejdźmy do kolejnych narzędzi. Wzmacniaj granice z optymizmem. Kiedy ustalasz granice, używaj pozytywnego wzmocnienia zamiast języka obronnego. Powiedz na przykład: naprawdę wolę rozmowy, w których oboje czujemy się szanowani i wiem, że możemy to tutaj osiągnąć. To subtelnie wskazuje na ich przekroczenie granic bez bezpośredniej konfrontacji. Kontratakuj ich taktyki ciekawością. Zamiast od razu odrzucać ich manipulacyjne próby, zadawaj sondujące pytania, które ujawniają irracjonalność lub ukryty motyw ich zachowania. Możesz powiedzieć: ciekawi mnie, dlaczego uważasz, że to najlepszy sposób, aby to załatwić? To stawia ich w niewygodnej pozycji, w której muszą usprawiedliwić swoją manipulację. Przekształcaj manipulacyjne stwierdzenia w prośby. Kiedy mówią coś wymuszającego, natychmiast przeformułuj to jako prostą prośbę. Możesz powiedzieć: wiesz, brzmi, jakbyś prosił mnie o zmianę mojego harmonogramu dla ciebie. Czy to właśnie sugerujesz, że mam zrobić? To zmienia dynamikę władzy i podkreśla ich niebezpośrednie taktyki. Wymuszaj przejrzystość bezpośrednią konfrontacją. To moment, w którym pytasz wprost, czego ty właściwie chcesz? Ta bezpośredniość podważa ich manipulacyjne podejście, wydobywając ich ukryty plan na powierzchnię i zmuszając do przejrzystości. Używaj niejednoznaczności na swoją korzyść. Jeśli próbują złapać cię w pułapkę podchwytliwym pytaniem, daj niejasną lub niezobowiązującą odpowiedź. Możesz powiedzieć coś w stylu: to interesujący punkt widzenia. Pozwól, że to przemyślę. To rozprasza ich próbę zmanipulowania twojej odpowiedzi. Odwróć emocjonalny skrypt. Manipulatorzy zwykle żerują na poczuciu winy, strachu lub obowiązku. Odwracamy skrypt, wyrażając empatię dla ich ukrytej emocji. Możemy powiedzieć coś w stylu: wygląda na to, że naprawdę się tym martwisz. Możemy porozmawiać więcej o tym, co cię trapi. To omija taktykę i odnosi się do sedna ich problemu. Zaoferuj kontrolowane wybory. Daj manipulatorom iluzję kontroli, oferując ograniczone opcje, które działają na twoją korzyść. Możesz powiedzieć: wiesz co, John, możemy albo kontynuować tę rozmowę później, albo omówić to spokojnie teraz. To zależy wyłącznie od ciebie.
A co ze skrajnościami? Manipulatorzy często używają ekstremalnych stwierdzeń, by wytrącić cię z równowagi. Mogą powiedzieć, nigdy mnie nie słuchasz. Zamiast bezpośrednio kwestionować ekstremalne stwierdzenia, subtelnie naprowadź manipulatora na rozpoznanie przesady. Możesz odpowiedzieć, delikatnie przeformułowując lub zadając pytanie wyjaśniające, które zaprasza ich do ponownego rozważenia swoich absolutów bez konfrontacji. Jako scenariusz powiedzmy, że partner mówi: nigdy nie pomagasz w domu, zawsze ja sprzątam. To przesada mająca na celu wzbudzenie w tobie poczucia winy. Twoja odpowiedź może delikatnie podkreślić tę przesadę. Brzmi, jakbyś czuła się przytłoczona, prawda? Pomóż mi zrozumieć. Rzadko używasz tak ekstremalnego języka jak nigdy i zawsze. Tutaj okazujesz empatię i subtelnie zapraszasz ich do rozważenia absolutnego stwierdzenia. To zachęca do refleksji bez konfrontacji. Na koniec, krucjalnym elementem w radzeniu sobie z manipulacją jest kontrolowanie własnej reakcji emocjonalnej. Manipulatorzy polegają na wywoływaniu twoich emocji, czy to winy, obowiązku, czy strachu. Pamiętaj o tym i zapamiętaj te akronimy FOG i C.A.V.A. Mam szczerą nadzieję, że ten film był pomocny i będę kontynuował ich tworzenie. Dotarłeś do końca, a większość ludzi tego nie robi. Wiem, że najprawdopodobniej jesteś zaangażowany w naukę tych umiejętności i jestem gotów się założyć, że jesteś jedną z niewielu osób, które zdają sobie sprawę, że to są umiejętności, które determinują sukces. Do następnego razu, jeśli subskrybujesz, dziękuję z całego serca. Naprawdę mam nadzieję, że wyniesiesz coś wartościowego z tego filmu. Dbaj o siebie.